Dzień dobry, witam was w kolejnym Mount Logu, z tej strony Vetraxx i zapraszam rozsiąść się wygodnie. Dzisiaj jesteśmy na Korthii, udało mi się w końcu sfinalizować jednego mouncika, dlatego przedstawię wam w szybki sposób, jak go zdobyć i przy okazji sobie go odbierzemy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mouncika, wchodzimy sobie tutaj, pyk, i jest to Dusklight Matriarch, gdzie oddajemy jajka oczywiście. I Dusklight Razorwing to jest mount, którego dzisiaj odbierzemy. Piszemy sobie Dusklight, pyk. I to jest takie coś. No, najładniejsze to to nie jest, ale patrząc po wyglądzie pewnie jest szybki. Więc ogólnie, co trzeba zrobić? Na Korthii macie dwa obszary. Tu jest ten obszar i jeszcze jest ten obszar. Na nim występują scavengery, ogólnie invadery z innego wymiaru. Co robimy? Zabijamy je i mogą z nich polecieć jajka. Jak to działa? Otóż pierwsze jajko powinno wam polecieć do 10-15 minut farmy. Dlaczego pokazałem wam obydwie strefy? Ponieważ one respią się tak wolno, że powinniście być w stanie oblecieć obydwie strefy. To jest biały itemek, który leci do plecaka. Wygląda on tak. Lost Razorwing Egg. Dziennie możemy maksymalnie wydropić dwa. Tylko że jak poleci wam jedno, to to drugie ma wyraźnie obniżony drop rate, więc jest to widoczne. Czyli najłatwiej jest zdobyć 10 jajek, poświęcając 15 minut dziennie, aniżeli siedzieć tutaj godzinę, półtorej. No i być może zdobyć dwa dziennie, skracając farmę do 5 dni. Teraz. W ostatni dzień miałem takie szczęście w nieszczęściu. Brakowało mi tylko jednego, dziewiątego dnia, czyli wczoraj. I wydropiłem dwa, czyli najpierw wydropiłem z jednej paczki jedno jajo, potem jeszcze parę zahaczyłem po drodze i wyleciało mi drugie. Przez pozostałe 9 dni tak się nie zdarzyło. A więc, jak już mamy, zdobędziemy sobie jajka, ja oddawałem je codziennie, czyli jak mi poleciały, wracałem sobie tutaj. Czyli tutaj w tym rejonie będzie gniazdo. Podchodzimy, klikamy i zużywa nam. To będzie animacja, która pojawia się dopiero po 10. jajku. Czyli zlatuje ona na dół i dostaje przedmiot. Czyli jajko mam na pamiątkę, mącika dostałem, mogę nawet dać dalej, ale nie będziemy przesadzać. Więc to by było na tyle. Jeżeli chcecie tego mącika, powodzenia w farmie. A tymczasem widzimy się w następnym. Bye.